Chciałbym zagrać zająca Maxa.
Ale pan nie jest animowany.
Jak to nie? Oczywiście, że jestem.
W te święta nikt mi nie przykica.
Młodszy?
W te święta nikt mi nie przykica.
Jeszcze młodszy? Dobra.
W te święta nikt mi nie przykica. W te święta nikt mi nie przykica.
Bardziej sepleni? Proszę.
W te święta nikt mi nie...
Nie, aż tak nie.
W te święta nikt mi nie przykica.
Nie.
W te święta <laughs> nikt mi nie przykica.
Dobra. W te święta nikt mi nie przykica. Nie przykica mi nikt w te święta.
W te święta nikt mi nie przykica.
Co chcecie jeszcze?
Jest moc!
Zając Max ratuje Wielkanoc. To mówiłem ja. Zając Max!
Zając Max ratuje Wielkanoc. Żaden lis nie zrobi go w jajo. W kinach.